Moja historia z marką Trek no, rozpoczęła się w roku dziewięćdziesiątym siódmym. Tutaj Państwu przedstawiam rower pierwszy karbonowy, na jakim jeździłem. Rower marki Trek z drużyny U S Postal. Na tym rowerze przejechałem swój pierwszy Tour de France w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odbieram swój nowy rower Trek Émonda. A no, moja historia z marką Trek no, rozpoczęła się w roku dziewięćdziesiątym siódmym. Tutaj Państwu przedstawiam rower pierwszy karbonowy, na jakim jeździłem. Rower marki Trek z drużyny U S Postal. Na tym rowerze przejechałem swój pierwszy Tour de France w dziewięćdziesiątym siódmym roku i startowałem tak naprawdę w swoich pierwszych wyścigach zawodowych. Pierwsze monumenty, pierwsze największe imprezy są związane właśnie z tym rowerem. Tak, wcześniej jeździłem, no były rowery stalowe, też miałem rower tytanowy w dziewięćdziesiątym szóstym roku, no ale to właśnie pierwsza maszyna, cała rama karbonowa. Jak na tamte czasy był to naprawdę najlepszej klasy rower, lekki, wytrzymały. No, robił wrażenie w dziewięćdziesiątym siódmym roku i myślę, że robi wrażenie i dzisiaj. Patrząc na ten rower, właśnie koła rzucają się na pewno mm, od razu, że są inne niż na których jeździ się w obecnych czasach. Chyba przez dwa lata tylko dokładnie jeździliśmy na tych kołach Spinergy. Koła były bardzo szybkie, można powiedzieć. One bardzo dobrze rozcinały powietrze, jeździło się na nich bardzo dobrze, ale jednak były niebezpiecznie, to, niebezpieczne. To widać śmigła, które mogły naprawdę przy kraksie spowodować no, duże obrażenia. Zostały te koła wycofane, ale można je jeszcze obejrzeć. One też są karbonowe, leciutkie, bardzo dobre do jazdy, ale jak powiedziałem, niebezpieczne i myślę, że dobrze, że jednak takie koła zostały wycofane. Można na tego typu kołach obecnie jeździć podczas wyścigów jazdy indywidualnej na czas. Jeździliśmy na osprzęcie Shimano Dura-Ace. Tutaj jeszcze oczywiście linki. Też już to było troszkę nowoczesne, bo linki nie wystawały do góry, ale szły bokiem.
Przełożenie, no wtedy jeszcze w tamtych czasach większe tarcze, duża tarcza pięćdziesiąt trzy z przodu i mała trzydzieści dziewięć. I to w zasadzie była najmniejsza tarcza, jakie w tamtych czasach się używało. Nie było mniejszych. Z tyłu kaseta, koronki, tryb, jak wtedy jeszcze mówiliśmy, też znacznie mniej ząbków na największej koronce. Przede wszystkim przeważnie dwadzieścia jeden zębów. Ja używałem taki tryb, takie, taką kasetę z takimi koronkami, najmniejsza jedenaście, największa dwadzieścia jeden. Czasami się zakładało dwadzieścia trzy, ale to już sporadycznie, a jeszcze większa, ale to chyba dwadzieścia pięć to w ogóle była największa dostępna. To już się zakładało, jak naprawdę duże góry strome były podczas etapu do pokonania. Kiedyś tak się raczej jeździło, jednak na twardszym obrocie nie było hmm, tak zwanego <laughs> młynkowania chyba jak teraz na miękkim obrocie, na wysokiej kadencji. Wtedy twardszy obrót, twardsze przełożenie. Ja też byłem kolarzem bardziej siłowym, raczej nie lubiłem jeździć na dużym rytmie, na miękkich obrotach, ale raczej na męskim przełożeniu, na twardym obrocie. Tak, możemy zwrócić uwagę na przystawkę, która jest przy kierownicy. I to była przystawka używana podczas wyścigów ze startu wspólnego. To nie jest rower przygotowany do jazdy indywidualnej na czas. Ułatwiało to trzymanie kierownicy, bardziej pozycja aerodynamiczna oczywiście przy akcjach solowych czy pracy na czele peletonu. W, jeszcze rok temu czy dwa lata temu mogliśmy zaobserwować, gdy kolarze kładli się na kierownicy, czyli to było jeszcze niebezpieczniejsze niż to, gdzie wtedy mieliśmy takie przystawki, bo jednak uchwyt był, cały czas kierownica była trzymana, ręce nie spadły nam z kierownicy, nie było dostępu oczywiście do hamulców i to było niebezpieczne. I też jeden sezon czy dwa sezony takie przystawki były możliwe, były dozwolone, ale też ze względów bezpieczeństwa zostały zabronione. Siodełko, jak widać, jest troszeczkę zniszczone, jest nowe, nie obyło się bez kraks. Trudno sobie wyobrazić, żeby przejechać sezon czy, czy nawet parę wyścigów, jednak się nie przewracając. Ja na Tour de France, swoim pierwszym Tour de France w dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdy na tym rowerze jechałem, pamiętam pierwszy tydzień, gdzie zaliczyłem trzy kraksy. No, jak to bywa w pierwszym tygodniu, wiele kraksy jest i w obecnych latach, i w tym sezonie też tak mieliśmy takie historie. Kiedyś też tak było. No i siodełko jest takie, gdy rower upada, jednak to siodełko też się, się niszczy i widać, widać na nim, że już parę lat ma. Choć ten rower oprócz roku dziewięćdziesiątego siódmego, w którym się ścigałem, później niewiele był używany. Ostatnio kilka razy sobie na niego wsiadłem i takie przyjemne niedzielne przejażdżki sobie zafundowałem. Ten rower, tak jak teraz widzimy, kompletnie z pedałkami, z całym ważył około osiem i pół kilo, no mniej więcej tyle, niecałe dziewięć. Można było troszeczkę, no te koła są wyścigowymi, one są lżejsze, bo też były bez takich czerwonych dodatków, czerwonych znaczków, były całe czarne, były troszeczkę mm, masywniejsze jakby, więcej ważyły, a te to już są takie najlżejsze. No teraz rowery są znacznie lżejsze, ale jednak ten około osiem i pół kilo też nie było źle. Tak, jak najbardziej, to jest oryginalny bidon z U S Postal, ale jeszcze nówka sztuka, nieużywany.
To co, Darku, dziękuję Ci za ciekawą historię Twojej niezwykłej maszyny, pierwszego Twojego karbonowego roweru i roweru Treka. No i co? No i teraz będziesz naszym ambasadorem, ambasadorem fabryki rowerów, czyli sprzętu, który jest u nas dostępny. Nowa maszyna stworzona indywidualnie pod Ciebie, według Twoich proporcji, dysproporcji i tego, co chcieliśmy osiągnąć. I malowanie też, myślę, jest takie, jak chciałeś.
Tak, idealnie. No, maszyna niesamowita. Malowanie, rower biało-czarny, moje, moje barwy po prostu ulubione. Rower, jaki sobie mogłem tylko wymarzyć, czy też wyśnić. No, już się nie mogę doczekać, kiedy na niego wsiądę.
Poznaliśmy się w dwa tysiące czwartym roku na Tour de France. Wtedy byłeś zawodnikiem Liberty Seguros. Ja byłem wtedy na szkoleniu w Paryżu.
Tak, pamiętam, pamiętam. No, było mi bardzo miło, fajne. Tak, pamiętam to dokładnie.
A później cię wymęczyłem, mogę się przyznać, bo byłem młody, spragniony wiedzy kolarskiej, bo razem wracaliśmy do Polski już samolotem. No a teraz jest dla mnie zaszczyt i dla mojej firmy, że możemy współpracować ze sobą. Później jeszcze współpracowaliśmy w zawodowej grupie B D C Markpol. Ty byłeś wtedy kolarzem, ja byłem wtedy produkt managerem, a teraz działamy razem. Co ja mogę powiedzieć o sprzęcie, Darek? Tak? No masz sprzęt najwyższej klasy, ten sam sprzęt, który używają kolarze grupy World Tour Trek Segafredo, spersonalizowany, czyli zrobiony w systemie Project One, czyli najpierw tutaj Darek był u nas na wizycie, Michał Barczyński, magister fizjoterapii, sprawdził proporcje, dysproporcje, zakres ruchowości. Zamówiliśmy ten rower pod ciebie krojony z pełnymi wymiarami, takimi jak chciałeś i jak wychodziło nam tutaj z tych obliczeń. No i dzisiaj też go dopieściliśmy, tak? Także no myślę, że będzie ci służył. O samym rowerze, to jest najwyższy model ramy Trek Emonda, to jest najlżejsza rama w ofercie Treka, przeznaczona głównie na góry, ale też jest, to jest nowy model, który jest bardziej aerodynamiczny na płaskie, że tak powiem, etapy, czyli na płaskie trasy. Jest na komponentach Bontragera, czyli marki Treka. Koła to są Bontrager R S L trzydzieści siedem na sztywnych osiach, hamulce oczywiście są w rowerze tarczowe. Siodełko jest Bontragera, też dobrane do szerokości twoich, twojej miednicy. Kierownica Bontrager R S L z jednej całości, odpowiednia długość, odpowiednia szerokość i gięcie. Osprzęt jest też tak jak Team Trek Segafredo używa, czyli amerykański SRAM na Red, najwyższa grupa bezprzewodowa, także będziesz się musiał przyzwyczaić, bo jeździłeś do tej pory na Shimano.
Tak.
Z pomiarem mocy, koszyki są też Bontragera, czyli takie dodatki. No i co? W opony wyposażyliśmy Cię w Pirelli, najwyższy model P zero.
Dodatkowo rower został stuningowany o ceramikę, czyli mamy tutaj w rowerze pełną ceramikę Ceramic Speed, wózek niwelujący opory toczenia, który też pomalowaliśmy unikatowo dla Ciebie w kolor ramy. Biała perła, myślę, że takiego wózka mało kto będzie miał.
Mhm, tak. Tak. Pięknie to wygląda.
Łańcuch jest ceramiczny, pedałka Speedplay Wahoo, no bo Speedplay w tej chwili należy do Wahoo, czyli dwustronne pedała szosowe. Dodatkowo mamy wyposażony rower w komputer Wahoo, oświetlenie dzienne widoczne w ciągu dnia. Ja naprawdę każdego zachęcam, żeby używali tego oświetlenia w ciągu dnia.
Mhm, tak.
No i co, cały rower wyszedł nam siedem kilo, przy tym rozmiarze pięćdziesiąt sześć, więc waga jest dobra.
Tak.
Więcej trzeba chyba zrzucić, nie?
Tak, motywację mam, tak.
Niż...
Patrząc na ten rower i dzisiejszy fitting, mam motywację, aby jednak kilka kilogramów zrzucić, aby, aby obciachu nie robić na szosie. Moją taką nadwagą niestety, jaka ostatnio. No, dużo transmisji kolarskich w Eurosporcie, mniej czasu na rower, ale jak już jeździć, no na porządnym sprzęcie i tak to będzie u mnie wyglądało. No, pięknie sprzęt wygląda. Wojtek, bardzo Ci dziękuję i mam dla Ciebie prezent, taki mały już z tej okazji. To ten rower z dziewięćdziesiątego siódmego roku, o którym opowiadałem. Tu mam dla Ciebie, Wojtek, koszulkę z drużyny U S Postal, gdzie właśnie na rowerze swoim tym pierwszym treku jeździłem. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Na pewno w nowej firmie, bo to już nie jest tajemnica, będziemy się przenosić w styczniu, także będzie wisiała w honorowym miejscu. Dziękuję bardzo. I co, będziemy współpracować ze sobą. Darek też będzie u nas, myślę, że częst-, częstszym gościem, prawda? Jakiś zrobimy w przyszłym roku wspólny wyjazd, wspólny trening. Na otwarciu piętnastego stycznia też będzie Darek obecny, więc też będziecie mogli z Darkiem porozmawiać, zamienić kilka zdań.
Tak.
No i co? Szerokiej drogi, tak? Połamania kół.
Vamos! <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.